Sura 43. Ozdoby. W imię Boga miłosiernego, miłościwego. Ha, Mim, na księgę jasną uczyniliśmy ją Koranem arabskim, abyście mogli zrozumieć. On jest u nas, w matce księgi, wzniosły, mądry. Czyżbyśmy mieli odwrócić od was napomnienie, gdyż jesteście ludźmi występnymi? Iluż to proroków posłaliśmy do poprzednich pokoleń. Ale gdy przyszedł do nich jakiś prorok, to się z niego wyśmiewali. My zniszczyliśmy silniejszych od nich mocą i minął już przykład poprzednich pokoleń. Jeśli ich zapytasz, kto stworzył niebiosa i ziemię, oni niewątpliwie powiedzą, stworzył je potężny, wiedzący. On uczynił dla was ziemię kolebką i wyznaczył dla was drogi, po których być może pójdziecie. My zsyłamy z nieba wodę we właściwej mierze i my ożywiamy nią martwą krainę. Tak też i wy będziecie wyprowadzeni. On stworzył wszelkie pary i uczynił dla was statki i zwierzęta, abyście na nich podróżowali. A gdy usadowicie się już na ich grzbietach, pamiętajcie o dobrodziejstwie waszego Pana i mówcie: chwała temu, który nam to podporządkował, gdyż sami nie zdołalibyśmy tego osiągnąć. I z pewnością do naszego Pana powrócimy. I oni uczynili z niektórych jego sług część jego. Zaprawdę człowiek jest jawnym bluźniercą. Czyżby z tego, co stworzył, on wziął sobie córki, a was obdarzył synami? Jeśli któryś z nich otrzyma wieść o narodzinach tej, którą dodają miłosiernemu, to jego twarz ciemnieje i ledwo powstrzymuje gniew. Tej, która dorasta wśród ozdób i która w sporze nie daje jasnego świadectwa? I oni uczynili aniołów, którzy są sługami miłosiernego, kobietami. Czyżby byli świadkami ich stworzenia? Ich świadectwo zostanie zapisane i będą zapytani. Oni powiedzieli: gdyby zechciał miłosierny, to byśmy ich nie czcili. Oni nie mają żadnej wiedzy i tylko zmyślają.
Czy my daliśmy im wcześniej jakąś księgę, której się trzymają? Nie, oni mówią, my znaleźliśmy naszych ojców w pewnej wspólnocie i postępujemy ich śladami. Podobnie nie wysyłaliśmy przed tobą ostrzegającego do żadnego miasta, aby żyjący w zbytku nie powiedzieli: my znaleźliśmy naszych ojców w pewnej wspólnocie i postępujemy ich śladami. Powiedz, a gdybym przyszedł do was z lepszym przewodnictwem niż to, przy czym znaleźliście waszych ojców? Oni powiedzieli, my nie wierzymy w to, z czym zostałeś posłany. Wtedy zemściliśmy się na nich. Spójrz, jaki był koniec tych, którzy uznali to za kłamstwo. Oto powiedział Abraham do swego ojca i swego ludu. Jestem niewinny tego, co wy czcicie, oprócz tego, który mnie stworzył, a który z pewnością mnie poprowadzi. I on uczynił to słowem, które przetrwało wśród jego potomstwa. Być może oni powrócą. Tak, ja dałem im i ich ojcom używanie życia, dopóki nie przyszła do nich prawda i wysłannik jasny. A kiedy przyszła do nich prawda, oni powiedzieli, to są czary i my w to nie wierzymy. I powiedzieli, dlaczego ten Koran nie został zesłany jakiemuś znamienitemu człowiekowi z dwóch miast? Czyżby oni rozdzielali miłosierdzie Twego Pana? My rozdzielamy między nich środki do życia na tym świecie i my wywyższamy stopniami jednych nad innymi, aby jedni z nich mogli brać innych na służbę. I miłosierdzie Twego Pana jest lepsze od tego, co oni gromadzą. I gdyby nie to, że ludzie staliby się jedną wspólnotą, to tym, którzy nie wierzą w miłosiernego, dalibyśmy domy ze srebrnymi dachami i schodami, po których by wchodzili, i drzwi do ich domów, i łoża, na których by się pokładali, a także ozdoby ze złota. To wszystko są tylko dobra tego świata, a życie ostateczne u Twego Pana jest dla bogobojnych. Jeśli ktoś unika wspominania miłosiernego, temu wyznaczymy szatana, który będzie jego towarzyszem, i oni w rzeczywistości sprowadzają ich z drogi, a ci myślą, że są prowadzeni drogą prostą. Kiedy wreszcie człowiek przyjdzie do nas, to powie szatanowi: o, gdyby między mną a tobą była odległość, jak między wschodem i zachodem, jakże złym jesteś towarzyszem!
Nie pomoże to wam tego dnia, ponieważ byliście niesprawiedliwi i będziecie w karze wspólnikami. Czy możesz sprawić, aby głusi słyszeli, albo poprowadzisz ślepego i tego, który jest w błędzie jawnym? Nawet jeśli my cię zabierzemy, to i tak zemścimy się na nich, albo pokażemy ci to, co im obiecaliśmy. My zaprawdę mamy władzę nad nimi. Trzymaj się więc mocno tego, co ci zostało objawione. Zaprawdę jesteś na drodze prostej. To jest przypomnienie dla ciebie i twego ludu. Wkrótce będziecie zapytywani. Zapytaj tych spośród naszych posłańców, których wysłaliśmy przed tobą, czy my uczyniliśmy poza miłosiernym jakieś bóstwa, abyście je czcili? Posłaliśmy niegdyś Mojżesza z naszymi znakami do Faraona i jego starszyzny. I on powiedział: jestem posłańcem Pana Światów. Kiedy jednak on przyszedł do nich z naszymi znakami, oni się z nich wyśmiewali, chociaż pokazywaliśmy im znak po znaku, każdy większy od poprzedniego, i pochwyciliśmy ich karą. Być może oni powrócą. I oni powiedzieli: o czarowniku, módl się za nas do twego Pana zgodnie z przymierzem, które z tobą zawarł. My z pewnością będziemy właściwie prowadzeni. A kiedy odsunęliśmy od nich karę, oni o tym zapomnieli. I faraon obwieścił swemu ludowi, mówiąc: o ludu mój, czyż nie do mnie należy królestwo Egiptu i te rzeki płynące pod mymi stopami? Czyż nie widzicie? Czy nie jestem lepszy od tego nędznika, który z ledwością się wyraża? Dlaczego nie zostały mu założone złote bransolety, albo dlaczego nie przyszli razem z nim aniołowie, towarzysząc mu? On uczynił swój lud lekkomyślnym i byli mu posłuszni. Zaprawdę to był lud występny. A kiedy nas rozgniewali, zemściliśmy się na nich i potopiliśmy ich wszystkich. I uczyniliśmy ich przeszłością i przykładem dla następnych pokoleń. Kiedy syn Marii został podany jako przykład, twój lud odwrócił się od niego. Oni powiedzieli: czy nasze bóstwa są lepsze, czy on? Powtarzają to, aby się spierać, są bowiem ludem lubiącym się sprzeczać. On był tylko sługą.
Którego obdarzyliśmy łaską i którego uczyniliśmy przykładem dla synów Izraela. Gdybyśmy chcieli, to uczynilibyśmy z was aniołów, którzy zastąpiliby was na ziemi. On jest wiedzą o godzinie. Nie powątpiewajcie w to i podążajcie za mną, to jest droga prosta. I niech nie zwiedzie was szatan, on jest waszym wrogiem jawnym. I kiedy przyszedł Jezus z jasnymi dowodami, powiedział: przyszedłem do was z mądrością i wyjaśnię wam niektóre rzeczy, w których się różnicie. Bójcie się Boga i słuchajcie mnie. To Bóg jest moim Panem i waszym Panem, to też czcijcie Go. To jest droga prosta. I podzielili się i poróżnili się między sobą. Biada tym, którzy są niesprawiedliwi przed karą dnia bolesnego. Czy oni wypatrują godziny, która przyjdzie do nich niespodziewanie, że nawet tego nie poczują? Przyjaciele tego dnia będą sobie wzajemnie wrogami, oprócz ludzi bogobojnych. O, słudzy moi, nie obawiajcie się tego dnia i nie bądźcie zasmuceni. Wy, którzy uwierzyliście w nasze znaki i poddaliście się woli Boga, wejdźcie do raju, wy i wasze żony, i bądźcie zadowoleni. I będą między nimi krążyć złote tace i puchary, będzie tam wszystko, czego zapragną dusze i co napełni rozkoszą oczy. I będziecie tam na wieczność. Oto jest raj, który odziedziczyliście za to, coście czynili. Będziecie mieć obfitość owoców, które będziecie spożywali. Grzesznicy zaś w karze piekła będą na wieczność i nie będzie dla nich ułatwienia i będą tam pogrążeni w rozpaczy. My nie byliśmy dla nich niesprawiedliwi, ale oni byli dla siebie niesprawiedliwi. Oni zawołają: o Maliku, niech twój Pan nas osądzi. A on powie: wy tu zostaniecie. My przyszliśmy do was z prawdą, ale większość z was nienawidzi prawdy. Czyżby oni podjęli jakieś postanowienie? My także podejmiemy. Czy oni myślą, że nie słyszymy ich tajemnic i ukradkowych rozmów? Tak, i nasi posłańcy są z nimi i zapisują. Powiedz, gdyby miłosierny miał syna, to ja byłbym pierwszym z czcicieli. Chwała Panu niebios i ziemi, Panu tronu przewyższającego wszystko, co mu dodają. Zostaw ich, niech się pogrążają i zabawiają, dopóki nie spotkają dnia, który został im obiecany. On jest Bogiem w niebie i Bogiem na ziemi. On jest mądry, wiedzący.
Niech błogosławiony będzie ten, do którego należy królestwo niebios i ziemi i wszystkiego między nimi. On ma wiedzę o godzinie i do niego powrócicie. I nie mają możliwości wstawiennictwa ci, których wzywają zamiast niego, jak tylko ci, którzy poświadczają prawdę i mają wiedzę. Jeśli ich zapytasz, kto ich stworzył, oni niewątpliwie powiedzą Bóg. Jakże oni są oszukani. I powiedział wysłannik, o Panie, ci są ludźmi, którzy nie wierzą. Odwróć się więc od nich i powiedz pokój. Oni niebawem się dowiedzą.